Równania z wartością bezwzględną. Jeżeli chodzi o wzory, to w tablicach znajdziecie jak rozpisane odpowiednio nierówności z wartością bezwzględną, natomiast jeżeli chodzi o równania, niestety wzorów tam specjalnych nie ma. Ja bym Wam, słuchajcie, to rozpisał w ten sposób, że jeżeli macie wartość bezwzględną z x minus a równa się b, to zawsze opuszczacie wartość bezwzględną bez zmiany znaku lub opuszczamy wartość bezwzględną, zmieniając znak, ale zmieniacie tylko i wyłącznie to, co jest porówna się, jeżeli chodzi o znak. I teraz zobaczcie, przerzucacie sobie a na drugą stronę, więc mam b minus a, przerzucam a na drugą stronę i mam minus b minus a i mam właśnie w ten sposób wyznaczone dwa rozwiązania. Stosując to, słuchajcie, do zadania, które mamy tutaj, zadanie z matury próbnej, czyli jeżeli mam x plus 4 równa się 7, to piszę, że x plus 4 równa się 7 albo x plus 4 równa się minus 7. Przerzucam sobie czwóreczkę na drugą stronę i mam 7 minus 4, czyli 3. Przerzucam sobie czwóreczkę na drugą stronę i mam minus 7 minus 4, czyli minus 11. No i w tym zadaniu miałem wyliczyć sumę tych rozwiązań, czyli x1 dodać x2, czyli to będzie 3 dodać minus 11, czyli inaczej minus 11 plus 3, co daje nam minus 8. Słuchajcie, i to jest rozwiązanie tego zadania.